Ja nie mam nic, ty nie masz nic, on nie ma nic.
To razem mamy tyle? W sam raz żeby wybudować wielką Tak.
Sam raz tyle, żeby założyć wielką fabrykę.
Dzień dobry. Z dwudniowym opóźnieniem spowodowanym problemami technicznymi zapraszamy na kolejną, tym razem pełną już odsłonę kanału 61. Serwis informacyjny.
12 marca. Eksprezydent Polski Aleksander Kwaśniewski odniósł się do propozycji prezydenta obecnego Andrzeja Dudy w sprawie zwiększenia wydatków wojskowych do 3% PKB i ocenił, że jest ona, cytuję, trudna, ale słuszna. I dalej cytuję. Musimy być lepiej uzbrojeni, lepiej przeszkoleni, a to wszystko kosztuje. Ale też trzeba to robić krok po kroku, dodał. 13 marca. Wiarygodność tych dwóch panów jest absolutnie zerowa, powiedział w środę wieczorem minister Tomasz Siemioniak, koordynator służb specjalnych. Odniósł się w ten sposób do słów, które padły podczas konferencji prasowej byłego szefa CBA, Mariusza Kamińskiego i byłego jego zastępcy Macieja Wąsika.
14 marca, czwartek. Dowództwo Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód zakończyło w czwartek trwający wiele miesięcy proces certyfikacji z najlepszym od lat wynikiem, poinformował rzecznik prasowy tej jednostki podpułkownik Dariusz Guzenda.
14 marca. Policja w Krotoszynie rozpoczęła procedurę konfiskaty samochodu od kierowcy, który prowadził na podwójnym gazie, powiedziała w czwartek Polskiej Agencji Prasowej rzecznik krotoszyńskiej policji starsza aspirant Paulina Potarzycka.
15 marca. Premier Donald Tusk w piątek wieczorem wrócił do kraju z Berlina, gdzie wziął udział w szczycie Trójkąta Weimarskiego wraz z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i kanclerzem Niemiec Olafem Scholzem.
15 marca. Krajowa Rada Sądownictwa krytycznie oceniła orzecznictwo sądów dotyczące przestępstw przeciwko mieniu z użyciem przemocy, m.in. w sprawie z prawicowej aktywistki Mariki. Zdaniem KRS sądy niesłusznie brały pod uwagę światopogląd sprawców. Szczecin. 14-latka odnaleziona, cała i zdrowa. Poszukiwana Malwina została odnaleziona cała i zdrowa, przekazała nadkomisarz Anna Gębala z Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie. Zaginięcie 14-latki w piątek zgłosili jej rodzice.
16 marca. Izraelskie samoloty bojowe zbombardowały magazyny Ministerstwa Spraw Społecznych w Gazie. W nalocie zginęło co najmniej 8 cywilów.
Jacek Siewiera o decyzji Komisji Europejskiej w sprawie dofinansowania produkcji amunicji. Mamy do czynienia ze skandalem w sprawie dofinansowania produkcji amunicji czołgowej i artyleryjskiej przez Komisję Europejską, ocenił szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera. Z trzech wniosków złożonych przez Dezamet Nitrochem oraz Mesko dla polskich firm przydzielone zostało jedynie 0,4% dofinansowania, dodał.
16 marca. Prezydent Białej Podlaskiej Michał Litwiniuk poinformował, że zakazał zorganizowania protestu rolników na obwodnicy miasta, która stanowi odcinek drogi między Warszawą a Białorusią. Jako powód wskazał względy bezpieczeństwa.
17 marca. Ulicami Krakowa przeszedł Marsz Pamięci w 81. rocznicę likwidacji krakowskiego getta. Marsz Pamięci z okazji 81. rocznicy likwidacji krakowskiego getta przeszedł w niedzielę ulicami Krakowa. Jego uczestnicy wyruszyli z placu Bohaterów Getta na teren byłego obozu KL Płaszów. Pokonali w ten sposób blisko 4-kilometrową trasę, którą Niemcy przed laty prowadzili Żydów.
17 marca. W Ottawie, w Tokio i Stuttgarcie w Niemczech miały miejsce wiece w ramach solidarności z Palestyńczykami. 17 marca. 31. Międzynarodowe Targi Koranu w Teheranie będą gospodarzem sesji poświęconej kwestii palestyńskiej. 17 marca. Stany Zjednoczone zdecydowały się zakazać TikToka, pomimo twierdzeń, że są zwolennikami wolności słowa, powiedziała irańska minister technologii informacyjnych i komunikacyjnych Isa Zapur. 17 marca. Oficjalne konto NASA na Instagramie użyło poprawnej i historycznej nazwy Zatoka Perska podczas publikowania zdjęcia satelitarnego tego rejonu. 17 marca. Polska, na którą spada odpowiedzialność za bezpieczeństwo całej Europy, powinna dostać większe unijne wsparcie, powiedział współprzewodniczący partii Razem poseł Lewicy Adrian Zandberg, odnosząc się tym do decyzji Komisji Europejskiej o przyznaniu wsparcia na produkcję amunicji. 18 marca. Armia izraelska po raz pierwszy przyznaje, że pocisk powietrzny z Morza Czerwonego uderzył w otwarty teren na północ od okupowanego miasta Eilat.
Mniejszość niemiecka liczy na większe wsparcie. Rozwój jakości nauki języka niemieckiego jako ojczystego, finansowanie organizacji mniejszościowych, czyli niemieckich, ustanowienie stałej obecności mniejszości w centrum politycznym kraju to główne postulaty Związku Niemieckich Stowarzyszeń Społeczno-Kulturalnych w Polsce.
18 marca. Nieuzbrojony bezzałogowy statek powietrzny MQ-9 Reaper Sił Powietrznych USA w Europie, wykonujący trening na lotnisku w Mirosławcu, stracił łączność z bazą. Trwa oczekiwanie na jego awaryjne przyziemienie. Służby zostały postawione w stan gotowości, podało Dowództwo Generalne Rodzaju Sił Zbrojnych. Po godzinie 23 w okolicach Mirosławca doszło do awaryjnego lądowania statku powietrznego MQ-9 Reaper Sił Powietrznych USA, który wykonywał loty w polskiej przestrzeni powietrznej. Przyziemienie nastąpiło zgodnie z procedurami w zabezpieczonym terenie niezamieszkanym, podało Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych.
Jesteśmy już w drugiej części naszego programu, w części pod tytułem Subiektywnie Obiektywni, gdzie omówimy kilka informacji z tego tygodnia. Żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Trudno było znaleźć tę jedną główną, którą byśmy szeroko omówili. Wybraliśmy więc kilka z nich i pokrótce je skomentujemy. Zaczniemy od protestu rolników. Od kiedy pamiętam, rolnicy protestują. Ten protest, ten obecny już trwa także dosyć długo. Kiedyś protestowali z Andrzejem Lepperem, teraz bez niego. Jest to, no, rolnictwo jest to specyficzna grupa, bo to nie jest tylko grupa zawodowa, ale też grupa społeczna, sposób życia. Spotkałem się z takim komentarzem w jednej ze stacji, że jak można się domagać dymisji ministra rolnictwa po 3 miesiącach jego urzędowania. Można. Można nawet po 2, po 5 dniach. Można zablokować jego nominację. Jeżeli od tego człowieka zależy jakość życia ludzi protestujących.
Protesty rolników to nie jest przypadek, ponieważ to jest raz konserwatywna dosyć grupa, mieszkająca w rozproszeniu, a zatem nie dużych skupiskach jak w miastach na przykład. Więc oni, będąc konserwatywnymi, widzą świat troszeczkę inaczej niż na przykład miastowi. Szerzą się wśród nich te idee, które szerzą się wśród miastowych zupełnie inaczej, z większym, dużo większym oporem. I co najważniejsze chyba, to fakt, że władza chce podzielić wszystkie grupy tak, żeby nie miały mocy oddziaływać na nią. Krótko mówiąc, obecna władza to władza represyjna, bardzo represyjna i najlepiej dla niej by było, gdyby wszystkie grupy były na tyle małe, żeby nie mogły się zjednoczyć oraz zagrozić jej władzy.
No tak, rolnicy i górnicy to są te dwie grupy zawodowe, których się władza szczególnie boi, bo no, potrafią przyjechać do Warszawy i narobić zamieszania. Może to bardzo władzy nie zaszkodzi, ale zaszkodzi wizerunkowi.
Wspomniałeś o Solidarności Piotra Dudy, bo dobrze jest oddzielić te dwa związki zawodowe. Nie przypominam sobie, żeby w ciągu ostatnich 8 lat Solidarność Piotra Dudy brała udział w jakimkolwiek strajku czy proteście.
Bardzo istotnym jest, że na przykład Solidarność, która powstała notabene za pieniądze z USA i z CIA oczywiście, to tak zwany żółty związek. Żółty związek to synonim kolaboranta. Nie ma co się oszukiwać. Władza wie dobrze, że muszą być jakieś związki, żeby ludzie myśleli, że jest lepiej niż jest i po to, żeby kanalizować te nastroje społeczne, a właśnie te związki służą po to, żeby kanalizować owe nastroje społeczne negatywne w stosunku do władzy.
Papież i jego apel o pokój. Czy dogmat papieski się sypie? Coś, co kiedyś było bezdyskusyjną prawdą, z perspektywy Polski to wygląda jak trzęsienie ziemi. Głowa Kościoła, przywódca duchowy znacznej części ludzi na ziemi i przywódca niewielkiego, acz bardzo wpływowego państwa Watykan.
Papież Franciszek II powiedział to, co powiedział, i powiedział to w sposób chrześcijański. Przynajmniej kontynuował to, co zawsze Kościół mówi w sposób chrześcijański, a przynajmniej werbalizuje to w ten sposób. Bo wiadomo, że kiedy mu to jest konieczne, to zmienia postępowanie. Ale tutaj papież powiedział, co następuje, że trzeba umieć i mieć odwagę wywiesić białą flagę. To się oczywiście odnosi do Ukrainy i nie miejmy tutaj żadnych wątpliwości, nie relatywizujmy, nie próbujmy relatywizować słów papieża. On powiedział to jednoznacznie. Trzeba mieć odwagę, żeby się poddać, kiedy tysiące ludzi giną na darmo. Podkreślam, na darmo. Więc skoro giną ci ludzie na darmo i wiadomy jest efekt tej wojny, z przeciwnikiem takim jak Rosja na przykład obecnie nie jest w stanie wygrać Ukraina. Nigdy nie mogła wygrać tak naprawdę. Więc tak to, co się dzieje obecnie, to jest tak zwany meat grinder, czyli maszynka do mięsa. Więc papież podkreślił, że trzeba mieć odwagę, żeby przyznać się do tego, że się przegrało. Trzeba mieć naprawdę odwagę, żeby to powiedzieć.
No i mamy taki z Polski najważniejszy chyba news, czyli wyjazd trzech bardzo ważnych polityków do Stanów Zjednoczonych. Mam na myśli prezydenta, premiera i ministra spraw zagranicznych. Po co oni tam pojechali, co chcieli osiągnąć? Pamiętam, że ci sami ludzie kpili wcześniej z kocyków partyjnych, którzy jeździli po wytyczne do Moskwy. Czy to nie jest jakaś tam analogia? Można to porównać?
Owa władza polska czyni coś, co absolutnie nie służy ani społeczeństwu, ani również tej władzy, w dłuższym wymiarze oczywiście. Myślę, że odpowiedź jest prosta, ponieważ jest zależna od amerykańskiej, a amerykańska władza ma zupełnie inne priorytety, zupełnie inne strategiczne cele i wykorzystuje tą władzę polską po to, żeby drażnić jak tunga irritans, czyli pchła psa, czyli Ukrainę.
Joe Biden wielokrotnie już przekonywał Kongres do udzielenia tej pożyczki, wsparcia, nie pożyczki, Ukrainie, Izraelowi i Tajwanowi. To poszło w jednym pakiecie. Może Andrzej Duda chciał wyręczyć prezydenta Bidena i przekonać Kongres, ale chyba się to nie udało. No, udało się uzyskać jakąś pożyczkę na zakup helikopterów, co jest tak, że jakieś dziwne. Pożyczyli pieniądze, żebyśmy od nich kupili te helikoptery. I też bardzo dziwna, wręcz szokujące zachowanie ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który w mediach amerykańskich opowiadał tak, jakbyśmy byli w stanie wojny. A z tego, co pamiętam, co zauważyłem, co obserwuję, no, nikt ani Polski nie zaatakował, ani Polska nikogo nie zaatakowała. Teraz post factum, już gdy wrócili, wiemy, że znalazł w sobie kompana w tej narracji w postaci czołowej polityk Finlandii.
Również stało się to, co przewidział już wcześniej w swoim wierszu Julian Tuwim, że miejscowa idiotka spotkała się z lokalnym kretynem. Czyli Radek Sikorski spotkał się z Eliną Valtonen, minister spraw zagranicznych Finlandii, i ogłosili, że nie można niczego absolutnie wykluczyć, że wszystko może się zdarzyć i że trzeba być na wszystko przygotowanym. Czyli krótko mówiąc, na hekatombę atomową również trzeba być przygotowanym.
No i tak, no i rozbudowany rząd. Donald Tusk obiecywał w kampanii odchudzenie administracji. Już mamy ponad 120 osób w rządzie, ale to jeszcze nie koniec. Dochodzi nam nowe ministerstwo. Ministerstwo Przemysłu w Katowicach. Tak, Nie w Warszawie, tylko w Katowicach. Może dojdzie do sytuacji, jaka jest w RPA, gdzie są w zasadzie dwie stolice, Kapsztad i Pretoria.
Nowy rząd Donalda Tuska bombastycznie zapowiedział: nie będziemy tak rozrzutni jak rządy PiSu i będziemy bardzo oszczędzać na administracji, przez co oczywiście zmniejszymy liczbę i ministrów, i wiceministrów. Jak postanowił, tak też zrobił. Ale zrobił to à rebours, bo zamiast zmniejszenia się ilości ministerstw i ministrów, została ona oczywiście zwiększona, bo administracja ma to do siebie, że zawsze porusza się w jednym kierunku, czyli do przodu. A zatem zwiększają się ilości urzędników, a nigdy nie zmniejszają.
I to tyle na dzisiaj. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę, za obecność. Zapraszamy na nasz kolejny odcinek w przyszłym tygodniu w poniedziałek, a w międzyczasie na program specjalny w niedzielę 24 marca, 25-lecie ataku na Jugosławię. Do zobaczenia.